Pogoda już jest, życzę tylko pogody ducha, bawcie się świetnie, wszystkiego dobrego.
To oczywiście brawa, brawa. Proszę Państwa, pan ma zaklejone usta, niepotrzebnie, aczkolwiek może i to jest pewien symbol. Proszę za nami. Nie stójcie. Studenci witają wszystkich mieszkańców Częstochowy. Kochani, proszę o spokój. Pan prezydent chce zabrać głos. Silencjo.
To są klucze, które przekazuję dla króla i królowej.
Dziękujemy panu prezydentowi za przemówienie i za przekazanie kluczy. Od tej chwili w sensie prawnym rządzi królowa i król.
Jednocześnie nadmienić musimy, iż w roku przyszłym również mamy nadzieję odebrać z rąk pana prezydenta te cenne klucze. Mamy nadzieję, że będą to jednak klucze do bram miasta o innym obliczu, do miasta przyjaznego studentom z częstochowskich uczelni, 40-tysięcznej braci. Droga braci studencka, korzystając z zaszczytu Jakim obdarzyli nas władze miasta, pragniemy ustanowić juwenaliowe dekrety. Nasze królewskie mości, król i królowa studentów ogłaszają, co następuje. Dekret o prawach i wolnościach studentów. Studenci mają nieograniczone prawo do wyrażania swoich poglądów. Dekret o zniesieniu prohibicji na ulicy Dekabrystów. Każdy z naszych poddanych ma obowiązek zachowywać się godnie, jak na studenta przystało. Bawmy się, bracia!
Proszę Państwa, i zgodnie z tradycją wybierzemy najlepiej przebranych, którzy tutaj się ustawili. Oczywiście nagrody będą wręczone niebawem.